Prekursor romantyzmu, angielski poeta Samuel Taylor Coleridge, stwierdził kiedyś na opiumowym haju, że rośliny istnieją w sobie, owady dzięki sobie, a ludzie dla siebie. Te słowa będą motywem przewodnim dzisiejszego odcinka podcastu. Przed mikrofonem Radek Radman, a to jest audycja Kwestia Sporna. Kwestia Sporna to audycja popularno-naukowa. Znajdziesz tutaj opowieści o eksperymentach, niszczycielskich żywiołach, projektach kosmicznych i najciekawszych, a czasem bardzo dziwacznych wydarzeniach naukowych. Nie zabraknie również polityki, sensacji i oczywiście zdrowego rozsądku. Dzisiejszy odcinek audycji poświęcony będzie krwiożerczym najeźdźcom i największym zdobywcom świata – mrówkom. Mrówki w sposób bardzo bliski ludzkiej naturze zawładnęły powierzchnią świata. Występują prawie wszędzie na Ziemi, z wyjątkiem Antarktydy i Arktyki. Te pozornie nieszkodliwe owady działają planowo i rozważnie. Niczym gangi dopuszczają się na swoim terenie rozbojów, wymuszeń i aktów przemocy. Nie brzydzą się kidnappingiem i niewolnictwem. Aby przeżyć, żebrzą, pożyczają i okradają sąsiednie kolonie. Są małe, liczne i zabójczo skuteczne podczas wojen i podbojów. Patrząc na nie, możemy dostrzec wiele podobieństw do zachowania ludzi. Ale nie oszukujmy się, jeszcze wiele możemy się od nich nauczyć. Archeolodzy szacują, że człowiek współczesny żyje na Ziemi od około dwustu tysięcy lat. Pierwsi ludzie wyewoluowali z przodków australopiteków około dwa miliony lat temu. To tylko ułamek wieku Ziemi, która ma ponad cztery i pół miliarda lat. Mrówki natomiast są tak stare jak dinozaury. Pojawiły się jeszcze w środkowej kredzie, czyli około sto trzydzieści milionów lat temu. Największy znany nam gatunek mrówek miał rozpiętość skrzydeł około piętnastu centymetrów. Skamieniały okaz królowej, należący do Titanomyrma giganteum, był prawdziwą bestią mrówki. Badania wskazują, że samce dorastały do trzech, a królowe do sześciu centymetrów. Dla porównania rozmiar obecnych gatunek mrówek waha się od dwóch do dwudziestu pięciu milimetrów.
Titanomyrma prawdopodobnie prowadziła najazdowy tryb życia, żywiła się roślinami i polowała na zwierzęta. Aktualnie na Ziemi żyje łącznie dwadzieścia tysięcy różnych gatunków mrówek. Naukowcy szacują, że około cztery tysiące z nich nie zostało jeszcze odkrytych. Na każdego człowieka, według ostrożnych badań, przypada około dwa i pół miliona mrówek. To odpowiednik dwudziestu pięciu procent biomasy ludzi lub równowartość dwóch piramid w Gizie. Mrówki mogą wydawać się prostymi stworzeniami, ale w rzeczywistości tworzą rozwinięte i złożone społeczeństwa. Kolonie mrówek zakłada nowa królowa, która po opuszczeniu gniazda wybiera partnera do reprodukcji i zaczyna składać jaja. Rozrastająca się kolonia staje się społecznością, której członkowie mają przydzielone indywidualnie zadania. Od budowy i obrony mrowiska, poprzez zbieranie jedzenia, po opiekę nad jajami i młodymi mrówkami. Gdy kolonia staje się wystarczająco duża, następuje ekspansja terytorialna. Królowa składa kilka niezapłodnionych jaj, z których wykluwają się samcy reproduktorzy. Z innych jaj wykluwają się nowe królowe. Wyposażone w skrzydła samce i nowe królowe opuszczają kolonie, zasiedlają inne mrowiska lub przejmują nowe rejony. Mrówki są wyjątkowo terytorialne i bardzo agresywne w stosunku do innych kolonii. Nieustanna walka i obrona mrowiska utrzymuje populację w ryzach, ale gdy zostaną wyrwane z naturalnego środowiska, wówczas przeistaczają się w najbardziej niszczycielskich najeźdźców na całym świecie. Potrafią silnie zmieniać zaanektowane ekosystemy i są odpowiedzialne za wytępienie całych gatunków. Pochodząca z północnej Argentyny w pobliżu rzeki Parana mrówka argentyńska za sprawą człowieka rozprzestrzeniła się na sześć kontynentów. Zadomowiła się na terenach z łagodnymi zimami i wilgotnością od umiarkowanej do wysokiej. Przedostała się na wiele wysp oceanicznych, w tym na Nową Zelandię i Hawaje. Są wyjątkowymi szkodnikami. Ze względu na bardzo bliskie pokrewieństwo, mrówki argentyńskie zbudowały potężne imperium rozciągające się na duże obszary Europy, U S A i Japonii. Siedliska zakładają w wilgotnym środowisku w pobliżu źródła pożywienia.
Mrówki argentyńskie nie stanowią ekstremalnego zagrożenia dla zdrowia, ale zanieczyszczają żywność, pozostawiając tam swoje odchody. Poza tym brodzą w ściekach, pełzają po śmieciach i martwych zwierzętach i mogą być nosicielami bakterii chorobotwórczych, takich jak na przykład czerwonka. Są znane z atakowania piskląt drobiu i niszczenia uli. Posiadają ciekawą umiejętność. Prowadzą hodowlę szkodników roślin, takich jak wełnowce czy mszyce. W zamian za słodkie wydzieliny spadzi tych owadów zapewniają im ochronę. W imię zysków potrafią zastraszać lub eksterminować zagrażające ich hodowlom drapieżniki i osy pasożytnicze. Gdy biznes jest zagrożony, potrafią nawet przenosić szkodniki do lepszych źródeł pożywienia lub do korzystniejszych mikroklimatów, aby zmaksymalizować produkcję spadzi. Przyczyniają się w ten sposób do większego zagęszczenia szkodników i dużych strat w rolnictwie. Ponieważ mrówki argentyńskie nie żądlą ani nie gryzą, nie stanowią bezpośredniego zagrożenia dla ludzi, w przeciwieństwie do czerwonej mrówki ognistej. Ta agresywna mrówka pochodzi z nizinnych obszarów Ameryki Południowej, głównie z Brazylii i Argentyny. Na całym świecie występuje ich aż dwieście osiemdziesiąt gatunków. Mrówki ogniste to prawdziwi killerzy. Często atakują i zabijają małe zwierzęta, takie jak kocięta. Intensywnie atakują uprawy, doszczętnie niszczą populacje gryzoni i ptaków gniazdujących na ziemi. Mrówki ogniste rozszerzają swój zasięg wraz z ociepleniem klimatu. Kiedy żądlą, wstrzykują jad, który wyzwala odpowiedź immunologiczną u wielu różnych gatunków, od ludzi przez zwierzęta gospodarskie po gryzonie, ptactwo i jaszczurki. Rocznie mrówka ognista atakuje ponad pięćdziesiąt milionów ludzi na całym świecie. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku w samych Stanach Zjednoczonych od ukąszeń mrówki ognistej śmierć poniosło ponad osiemdziesiąt pięć osób, a kilkadziesiąt tysięcy wymaga co roku pomocy lekarskiej lub hospitalizacji. Użądlenia powodują szeroki zakres reakcji, od bólu i obrzęku po wstrząs anafilaktyczny. Ocenia się, że pięć procent ukąszeń może zakończyć się śmiercią.
Mrówki ogniste są tak wielkim problemem, że walczy się z nimi na wszelkie możliwe sposoby, czasami desperackie jak wypalanie. Popularne środki owadobójcze tylko na krótki czas eliminują zagrożenie, dlatego coraz chętniej naukowcy sięgają po naturalnych wrogów mrówek ognistych. W celu pozbycia się hord intruzów wykorzystuje się muchy forid. Muchy wyszukują mrówki ogniste i składają w nich jajeczko. Kiedy larwy się wykluwają, przejmują nad mrówkami ognistymi kontrolę, czyniąc z nich prawdziwe zombie. Przez dwa tygodnie larwa muchy rozwija się w głowie mrówki, wyjadając jej ciało od środka. W ostatniej fazie larwa wstrzykuje mrówce enzym, który powoduje chemiczną dekapitację i śmierć mrówki. Żeby było ciekawiej, odcięta głowa mrówki przez kilka kolejnych dni służy larwie muszki forid jako osłona. Po osiągnięciu dojrzałości muszka wykluwa się z odciętej głowy jak z jajka. Ta forma biokontroli mrówek ognistych przy wykorzystaniu muszek forid pozwala na zniszczenie aż trzech procent robotnic mrówek ognistych. Nie wpływa jednak na likwidację kolonii. Czerwona mrówka ognista, jak na owada, który ma tylko od dwóch do sześciu milimetrów długości, jest prawdziwą zmorą. Roczne straty kosztują amerykański przemysł i rolnictwo siedem miliardów dolarów rocznie. Australia, która jest w początkowej fazie inwazji, szacuje, że jeśli mrówki ogniste wymkną się spod kontroli, w ciągu trzydziestu lat gospodarka poniesie straty w wysokości czterdziestu pięciu miliardów dolarów. Ratunkiem przed czerwoną mrówką ognistą jest według naukowców wspieranie ich naturalnych wrogów. Do nich są zaliczane pasożytnicze mrówki, osy, roztocza oraz patogeny, takie jak nicienie i grzyby. Badania prowadzone nad wykorzystaniem pasożytniczej mrówki Sanchi są najbardziej obiecujące. Jej młode królowe wnikają do kolonii mrówek ognistych i przejmują kontrolę nad królową gatunku. Żywią się jej pokarmem i powoli ją zabijają. Po całkowitym przejęciu kontroli Sanchi składa jaja. Wylęgną się z nich uskrzydlone dziewicze królowe i samce, nad którymi opiekę sprawują nieświadome niczego czerwone mrówki ogniste.
Po osiągnięciu dojrzałości skrzydlate mrówki sanchi odlatują, by kopulować i najeżdżać nowe kolonie, a mrowisko czerwonych mrówek ognistych stopniowo ginie. Co ciekawe, narzekania na czerwone mrówki ogniste są niczym wobec nowego zagrożenia. Tereny zajęte przez mrówkę argentyńską i czerwoną mrówkę ognistą systematycznie przejmują rozmnażające się w szalonym tempie czarne mrówki szalone. Mają jedynie trzy milimetry długości, ale tam, gdzie się pojawiają, wypierają wszystkie inne gatunki mrówek. Naukowcy byli zaskoczeni, jak gatunek nieposiadający jadu mógł przeciwstawić się potędze, jaką reprezentowały mrówki ogniste. Naukowcy z Teksasu zbadali to w iście kowbojskim stylu. Wykorzystując jako przynętę dorodnego świerszcza, zwabili czerwone mrówki ogniste i czarne mrówki szalone na udeptaną ziemię. Mrówki szybko złapały haczyk i starły się ze sobą w walce o pożywienie. Podczas bitwy zauważono, że kiedy mrówka ognista opryska mrówkę szaloną, ta zwilża się swoim kwasem mrówkowym. Pocieranie kwasem mrówkowym zaatakowanych jadem miejsc na ciele insekta zadziałało jak antidotum i pozwoliło około dziewięćdziesięciu ośmiu procentom szalonych mrówek przetrwać atak mrówek ognistych. Przy takiej przewadze mrówki ogniste były bez szans, ponieważ kwas szalonych mrówek odgrywa rolę zarówno ofensywną, jak i obronną. Gwałtowna odpowiedź szalonych mrówek była bezwzględna, a truchła czerwonych mrówek usłały miejsce starcia. Zwalczanie szalonych mrówek jest trudniejsze niż ognistych. Mrówki szalone nie jedzą większości zatrutych pokarmów, którymi eliminowane są mrówki ogniste. Ponadto ich kolonie nie posiadają dobrze wyznaczonych granic, a to oznacza, że wyeliminowanie osobników z jakiegoś obszaru nie świadczy o zabiciu kolonii. Co prawda nie gryzą jak mrówki ogniste, ale poza tym są znacznie bardziej uciążliwe. W poszukiwaniu miejsc na gniazda eksplorują każdy skrawek terenu. Szczególnie lubią urządzenia elektryczne i elektroniczne. Kiedy dostaną się do wnętrza urządzeń, ich ciała wyzwalają zwarcia elektryczne, co prowadzi do śmierci owadów. Nakręca się wtedy błędne koło. Zabite mrówki uwalniają feromon alarmowy, który przywołuje inne mrówki śpieszące z pomocą. Tylko w stanie Teksas szalone mrówki doprowadziły do zniszczeń w sprzęcie elektronicznym w wysokości stu pięćdziesięciu milionów dolarów.
Czarna szalona mrówka podbiła świat. Ze swoich rodzimych obszarów w Azji i Afryce rozprzestrzeniła się na sześć kontynentów i żyje w prawie stu dwudziestu krajach. To mrówka przystosowana do podboju. Oprócz odporności na jad mrówek ognistych, swoją dominację zawdzięcza pewnej genetycznej sztuczce. Każda grupa inwazyjna, przypadkowo przywleczona w ładowniach statków lub samolotów, wcześniej czy później napotyka na problem krzyżowania się ze sobą blisko spokrewnionych osobników danego gatunku. Po kilku pokoleniach mrówki inwazyjne powinny zniknąć, ponieważ chów wsobny prowadzi często do poważnych wad genetycznych. Ale u czarnych mrówek szalonych kastę rządzącą stanowią nie osobniki narodzone w wyniku mieszania się genów rodziców, tylko klony. Tłumacząc to najprościej, królowe dziedziczą wyłącznie geny swojej matki. Nieliczni samcy dziedziczą tylko geny swojego ojca. A to oznacza, że królowe mogą kojarzyć się z własnymi braćmi bez szkody dla przyszłych pokoleń. Robotnice są jedynymi mrówkami, które dziedziczą geny od obojga rodziców, po jednym zestawie od każdego, ale ponieważ robotnice nie reprodukują, zmieszane geny nigdy nie są przekazywane dalej. W dwa tysiące piątym roku odkryto, że również inny notoryczny najeźdźca, mała mrówka ognista, produkuje samce i samice poprzez klonowanie. Udowodniono, że jedna królowa była odpowiedzialna za inwazję Afryki Środkowej, podczas gdy inny osobnik zorganizował inwazję na Hawaje. Z takimi zdolnościami nic dziwnego, że mrówki aż pięć razy pojawiają się na liście stu najgroźniejszych gatunków inwazyjnych na świecie. Natomiast za najniebezpieczniejszy gatunek uważa się mrówki myrmecja, często nazywane mrówkami byczymi lub buldogami. Są bardzo agresywne, a swoją nazwę zdobyły przez zaciekłość i gwałtowność ataków. O ich zażartości niech zaświadczy fakt, że przecięta na pół mrówka walczy sama ze sobą. Głowa chwyta żuwaczkami ogon, a ogon broni się dzielnie, kłując żądłem głowę. Mrówki myrmecja osiągają ponad czterdzieści milimetrów długości. Podczas gdy większość mrówek ma słaby wzrok, ten gatunek jest w stanie dostrzec zdobycz z odległości jednego metra. Widzą również światło ultrafioletowe. Posiadają silne żądło o długości sześciu milimetrów, umożliwiające szybkie i wielokrotne ataki na ofiarę.
Z każdym uderzeniem ofierze wstrzykiwana jest coraz większa ilość jadu. Uważa się, że jest on najbardziej toksyczny wśród wszystkich owadów na świecie. Może wywołać wstrząs anafilaktyczny i zabić dorosłego człowieka w ciągu zaledwie piętnastu minut. Ofiary śmiertelne związane z użądleniami Myrmecia są dobrze znane i zostały potwierdzone przez wiele źródeł. Ocenia się, że do dwa tysiące trzeciego roku mrówki Myrmecia zabijały średnio jedną osobę co cztery lata. Co jednak ciekawe, mrówki Myrmecia żywią się głównie nektarem, spadzią i innymi słodkimi materiałami. Z ciekawostek warto jeszcze odnotować, że duże żuchwy tej mrówki były używane w medycynie do zamykania ran jako szwy chirurgiczne. Ludzie nie są jedynym gatunkiem, który czerpie korzyści z niewolnictwa. Z tego haniebnego procederu mrówki uczyniły wygodny styl życia. Niektóre mrówki infiltrują gniazdo innego gatunku, zabijają królowe i porywają poczwarki. Niewolnice wykluwają się i, nie znając swoich krewnych, akceptują nowych panów. Wykonują ich rozkazy, wyprawiają się w poszukiwaniu pożywienia i rozbudowują mrowisko. Zajmują się tymi wszystkimi czynnościami, ponieważ mrówki łowcy utraciły zdolność samodzielnego wykonywania takich podstawowych zadań. Często też u boku swych panów uczestniczą w napadach na sąsiednie kolonie. Gniazda zagrożone atakiem łowców niewolników mają różne strategie obrony. Jednym z nich jest obserwowanie mrówek zwiadowczych i zabijanie ich. Drugą strategią jest walka w wielkich morderczych bitwach. Trzecim systemem obrony jest ucieczka z miejsca gniazdowania z potomstwem i królową. Większość łowców niewolników porywa tylko larwy, ale kilka gatunków zniewala również dorosłych robotników. Życie mrówczych niewolników jest beznadziejne. Nie mają szans na rozmnażanie się. Ich zadaniem jest karmienie i opieka nad leniwymi panami i ich potomstwem. Myliłby się jednak ten, kto by założył, że w środowisku mrówek nie dochodzi do buntu niewolników. Rewolty są bardzo częste i przybierają krwawe formy. Grupy zrewoltowanych niewolników osaczają i ćwiartują swoich panów w makabrycznej grze w przeciąganie liny. Zniewolone mrówki bardzo często dopuszczają się podstępu. Po prostu przestają karmić i pielęgnować młode mrówki, którymi się opiekują, doprowadzając do śmierci głodowej sześćdziesiąt procent populacji swoich panów.
Mrówki są jednymi z najbardziej społecznych stworzeń na Ziemi. Tak jak ludzie jako jednostki są w stanie funkcjonować dzięki różnym narządom, tak poszczególne mrówki funkcjonują jako część większego organizmu. Zamiast pracować jako jednostki, funkcjonują jako zbiorowość, w myśl hasła, aby mrowisko rosło w siłę, a mrówkom żyło się dostatnio. Rój wspólnie wybiera idealne miejsce na gniazdo, rozpoznaje teren, oznacza trasy. Tworzą spójną strukturę przypominającą mózg. Udaje im się to, ponieważ są w stanie skutecznie się ze sobą komunikować. Odbywa się to dzięki lotnym związkom organicznym. Potrafią przekazywać sobie proste wiadomości, ostrzegając zbiorowość o niebezpieczeństwie, atrakcyjnej przestrzeni do eksploracji lub wskazując źródła wody i pożywienia. Do tego celu używają kolankowato załamanych czułek, które jak anteny służą do wychwytywania lotnych związków organicznych wydzielanych przez inne mrówki. Jak się okazuje, jest to dość szybka i skuteczna forma komunikacji. I nieoczekiwanie ta zdolność ma przełomowe zastosowanie w medycynie. Rak jest jedną z głównych przyczyn zgonów ludzi na świecie. Niestety, wykrywanie markerów raka jest bardzo drogie, ale nauka nieustannie poszukuje rozwiązania tego problemu. Po latach badań sukcesem zakończyły się próby wykorzystania zwierząt domowych do wykrywania nowotworów. Powszechnie już wiadomo, że psy mogą wykrywać raka poprzez uczenie się skojarzeń węchowych, ale niestety ich szkolenie jest kosztowne i czasochłonne. Dlatego na zasadzie skojarzeń naukowcy zwrócili uwagę na owady, a w pierwszej kolejności mrówki. Do testu wybrano mrówki europejskie, które wykorzystują zapach do codziennych zadań i komunikacji. Po dosłownie kilku minutach treningu mrówki były w stanie bezbłędnie odróżnić zdrowe komórki ludzkie od ludzkich komórek rakowych. Mrówki europejskie bardzo łatwo wykryły komórki nowotworowe poprzez zapach. Stało się tak, ponieważ komórki rakowe wytwarzają unikalne wzorce lotnych związków organicznych, które można wykorzystać jako biomarkery raka. Pierwsze badania pokazują, że mrówki mają wysoki potencjał i stanowią alternatywę dla dostępnych obecnie metod, często drogich i inwazyjnych, takich jak rezonans magnetyczny i mammografia.
Mrówki odniosły chyba największy sukces ewolucyjny spośród wszystkich istot na Ziemi. Dzięki wysoce zorganizowanym i złożonym społecznościom zadomowiły się w zróżnicowanych warunkach środowiskowych, od pustyń po jaskinie. Poruszają i wstrząsają ekosystemami, rozsiewają nasiona, ubijają glebę i przyspieszają rozkład. Żerują, polują i są zjadane. Ale nie zapominajmy, że są również wyjątkowo krwiożerczymi najeźdźcami. Nie tylko wypierają wiele rodzimych gatunków, od owadów po małe ssaki, są również szkodliwe dla ludzkiego zdrowia i powodują straty gospodarcze w rolnictwie i infrastrukturze. Tylko w Stanach Zjednoczonych mrówka ognista w ciągu roku przyczynia się do strat w wysokości sześciu miliardów dolarów. Pomimo wielkiej różnorodności fizjologicznej między gatunkami, prawie wszystkie pojedyncze mrówki wykazują dużą gotowość do poświęcenia dla całego gniazda. Są bezinteresowne i bardziej towarzyskie niż ludzie. Nawet wojny prowadzą lepiej od nas. Mrówka argentyńska i czerwona mrówka ognista toczą codziennie wojny, zabijając i zjadając setki tysięcy ofiar dziennie. Przyrodnicy martwią się apokalipsą owadów, ale naukowcy uważają, że bez mrówek większość ekosystemów po prostu by upadła. I nie zapominajmy, niemal wszystkie mrówki na świecie to samice. Pozostawiam Was z tą informacją, licząc, że z przyjemnością sięgniecie po książki o tych niesamowitych owadach. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, podzielcie się ze mną swoimi komentarzami na moim fanpage'u Facebook ukośnik Kwestia Sporna Podcast. Serdecznie dziękuję za uwagę i do usłyszenia.